No więc co? Mlaskał już raczej nie będę, bo nie będę pił. Jak ktoś mi tam zarzucał. Chociaż ja sobie lubię pomlaskać, kurde, niech mnie potem ludzie słuchają, się wkurzają. Nie no, ale jak ja bym sam miał tego słuchać, to bym się też wkurzał. No ale... No. Ogólnie Bitcoin to tam inne krypto lecą w dół. To chyba już każdy wie. To nie sensacja, dlatego przyjmuję donaty w krypto, szczególnie teraz, bo mi się myślę opłaci. No, to nie będę mlaskał tak dużo.
Jeśli Bitcoin był po bodajże 6000, to już była granica tej opłacalności 6000 dolarów, a jest 3800, więc wiadomo, jest panic sell. No i odbija się to na wszystkich innych krypto. Bitcoin Cash spadł na czwarte miejsce, w sumie dobrze. Bitcoin jakiś nowy z tego, jakieś gówno powstało. No i co można powiedzieć, kurde. Ten rynek jest jeszcze tak młody, że wszystko, co ma w nazwie Bitcoin, dla ludzi ma od razu, dla mas z automatu większą wartość. I widzą, że jeśli jest zamieszanie w Bitcoinie, Bitcoin niby się dzieli na teraz już nie wiem ile, 10 różnych Bitcoin Cash, Bitcoin Gold, Diamond, chuj wie, Diamond, nie wiadomo co. No to uciekają z tego, uciekają w co? W takie coś jak Tether, bo 1 do 1 to ma wartość do tego super świetnego dolara, fiata i innych fiatów. Ludzie jeszcze nie dorośli do używania krypto, niestety, bo krypto jest do płacenia, a krypto nie jest do hodl, czyli nie jest do trzymania. No może w paru momentach było, dało się bardzo dużo zarobić. Trzeba było wiedzieć kiedy. Jeśli już taksówkarz czy jakiś tam obojętny ktoś w ogóle nie siedzi w technologii, w żadnej, nic z nią nie ma wspólnego, żadnej styczności na co dzień, wie o Bitcoinie, znaczy, że właśnie, że była bańka. I teraz jest odpływ. Jest odpływ tych wszystkich osób, a jak instytucje mają w to wejść, już niektóre może tam weszły sobie po cichu, ale tak oficjalnie, no to musi jeszcze troszeczkę spaść. Bo dlaczego oni mają kupować na bańce? Kupią na dołku. Z automatu mamy w pizdu i więcej kart graficznych. Gracze już raczej nie narzekają. Możemy sobie kupić RX 580, bo już wyszedł 590, odgrzewany kotlet swoją drogą w niższym procesie technologicznym o 2 nanometry, ale to nie zmienia tak naprawdę nic. Nitro Plusy, o limitowana edycja 858, ale nawet można za 500 zł kupić 570, czyli 3 razy taniej, nawet 4 razy taniej niż z okresu stycznia, tak jak Bitcoina w sumie. Cena najniższa, o widzicie, 499, 555, 11 osób kupiło. Także gracze mają teraz swoje upragnione święto, jakąś wyższą. A jeśli czegoś się nie używa, tylko trzyma się, nie wiem, tak jak złoto, żeby tam gdzieś wzrosło na wartości, no to powodzenia, to Jak szybko wzrosło, tak szybko spadło. Nie ma czegoś takiego jak szybki zysk. Chociaż niektórym się udało, spoko, na bańce wbić i wejść. Tylko nie wiem, czy będzie kolejna taka bańka. Może ta bańka się kolejna będzie zachować inaczej, bo myślę, że ludzie się już nauczyli. Chociaż za 5 lat, czy za ileś tam, będzie kolejne pokolenie, które no, nienauczone pewnie wejdzie pod wpływem emocji. Ja też wszedłem pod wpływem emocji na górce. Jakoś nie żałuję. Otrzymywałem płatności też na górce, bo liczyłem, że w krypto, że liczyłem, że to wzrośnie. Trzymałem dużo hajsu w krypto i jakoś no, nie chce mi się tego sprzedawać. Mówię, no kupuję sobie czasem coś tam za krypto Wirexem, a tak, znaczy przeliczając, używając karty Wirexa na przykład, jak się już typowo krypto nie da zapłacić. No ale jakoś mnie to tam specjalnie nie rusza, no. Bentyn się coś nie odzywa, już większość tych krypto coś tam, co siedzieli w tym uciekło, jak na dołku to uciekamy zamiast wchodzić, a na górce wszyscy emocje. No to jest takie trochę ludzkie, ale no w tym świecie, tak jak na przykład akcje na giełdzie też spadają, no trzeba mieć chyba, nie kierować się emocjami przede wszystkim. Na spokojnie. No. Ja tam czekam na rozwój tego wszystkiego, całej tej technologii. To jest jeszcze bardzo, to jest początkowa faza. Coś jak dotcomy były na początku i z dotcomów powstało tam, nie wiem, duże portale i social media, Facebooki, Instagramy i tak dalej. To jest początek. Projekty też są słabe, jeszcze niczego nie ma.